Dzień dobry, guru. Witamy w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że macie piękny dzień. Bitcoin wczoraj wystrzelił, a potem znów spadł. Przejdziemy do wykresów Bitcoina, Ethereum, Tesli, Nvidia i rynku akcji, który się cofa, co jak przewidywałem, jest wykupiony. Chcę kupić Teslę i Nvidia, gdy wystarczająco się skorygują. W Google nadal jestem. Spadł o jeden procent, ale blisko historycznego maksimum. Przejdziemy więc do Bitcoina i Ethereum. Jeśli masz jakieś tickery do analizy, daj znać w komentarzach poniżej. Jeśli zarabiasz dzięki mnie, zatrudnij marketerów social media do promowania pokoju przeciw wojnie i ochrony przyrody i drzew. Więc jeśli zrobisz, um, powiedzmy, inwestujesz milion i zarabiasz kolejny milion, masz dwa, chcę, byś użył sto tysięcy na zatrudnienie marketerów promujących pokój przeciw wojnie i ochronę przyrody. Przejdźmy teraz do analizy technicznej Bitcoina. Przechodzimy do analizy technicznej. W tej chwili Tesla była lekko na minusie. Um. Rynek właśnie się skorygował. Google spadło o jeden procent, Bitcoin o procent, ale się odbił. Nvidia wzrosła o dwa procent. Bitcoin dziewięćdziesiąt pięć tysięcy na wykresach tygodniowych. Odbijamy się od żółtej linii trendu z dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, więc to około dwuipółletnia linia. Widać, że następuje tam odbicie. A D K wydaje się stabilny. siedemdziesiąt pięć tysięcy to niedawne minimum i my... Ta linia trendu się utrzymuje. Tygodniowy stochastik rośnie, odwrócił trend i lubię kupować, kiedy jest, gdy jest wyprzedany poniżej przerywanych linii, jak uczę w Crypto Master Course, James Crypto Guru kropka com, bot wskaźnikowy Bitcoina z kursu mistrzowskiego, Guru Bot, nadal pokazuje czerwony sygnał sprzedaży. Bot wskaźnikowy Bitcoina wciąż na czerwono, bez niebieskiego sygnału kupna. Na wykresie dziennym Bitcoin zmierza do wykupienia. Będzie wyglądać jak podwójny szczyt na wykupionym oscylatorze stochastycznym, co zwykle oznacza szczyt, ale jest rozciągnięty, więc chcemy zobaczyć podwójny szczyt, raczej taki. Jak uczę w kursie mistrzowskim krypto, chcesz zobaczyć podwójny szczyt na stochastycznym bardziej w ten sposób. Ten jest nieco rozciągnięty, ale może to być sygnał ostrzegawczy, więc miej to na uwadze. Wskaźnik. Musisz używać wszystkich wskaźników razem, wszystkich botów, wszystkich narzędzi. Spróbuj zbudować sobie obraz na podstawie swoich lekcji, doświadczeń i tego, czego się nauczyłeś. Zaczniesz tworzyć swoje własne wzorce. To jest trójkąt wzrostowy. Buduje napięcie, buduje napięcie, wybija się, testuje ponownie, odbija z wolumenem i przebija się.
Ale wybiło się wcześnie. Zwykle to siedemdziesiąt procent ruchu, co umieściłoby to w lutym, więc to trochę wczesne wybicie, więc może nastąpić retest w tym miejscu. Na wykresie czterogodzinnym wygląda to trochę jak głowa i ramiona. Moja wczorajsza transakcja była o dwa tysiące dolarów wyższa z dwoma bitcoinami, więc około cztery tysiące dolarów, ale nadal jest na plusie. Hmm. Przeniósłbym ten trade, jeśli jeszcze się nie aktywował, bezpieczniej do silniejszego wsparcia. To jest bardziej ryzykowny handel, postawiłbym go na... Widać, że jest tam dużo stref wsparcia, więc ten handel i bardziej ryzykowny ustawiłbym na dziewięćdziesiąt k. Ten na dziewięćdziesiąt dwa k, stop loss dziewięćdziesiąt jeden tysięcy siedemset, ryzykując siedemset osiemdziesiąt trzy dolarów, by zarobić czternaście tysięcy dolarów za bitcoina, bez dźwigni, z dziesięć x dźwignią sto czterdzieści tysięcy. A ten ryzykowałby osiemset trzydzieści osiem dolarów, by zarobić prawie siedemnaście tysięcy dolarów za bitcoina, bez dźwigni, dziesięć x dźwignia to sto siedemdziesiąt k. To są dwie transakcje, które bym wykonał. Właściwie zostawiłbym na dziewięćdziesiąt, bo myślę, że może nastąpić cofnięcie. Patrząc na makro, ludzie nie ufają rządom, panikują przez rynki i potencjalne wojny wszędzie, więc łatwo może dojść do korekty. Przejdźmy do Ethereum. trzy tysiące trzysta na tydzień. Na wykresach dziennych widać, że wybił się z tego symetrycznego trójkąta i teraz go ponownie testuje. Jeśli pojawi się odbicie z wolumenem, to będzie potwierdzenie. To potwierdzi wybicie z symetrycznego trójkąta. Buduje napięcie, buduje napięcie, wybija się, retest, odbicie z wolumenem, to potwierdzenie do zajęcia długiej pozycji. Zostawiłbym te same transakcje dwa sześć i dwa dziewięć. Testowane czternaście razy i testowane jedenaście razy. Zostawiłbym te same dwie transakcje i uruchomiłbym Ethereum. E, napotyka duży opór. Zobaczmy. Nvidia dostała duże odbicie dwa procent. Chcę kupić Teslę, ale gdy jest wyprzedana, teraz jest wciąż wykupiona i widzę formację głowy i ramion. Tutaj widać głowę i ramiona na Tesli. I przed tym właśnie ostrzegałem od jakiegoś czasu. Już spadła z ponad pięćset, gdy ostrzegałem o tym na początku przy pięćset. Więc już spadł o około dwadzieścia. Jaki procent od tamtej pory? Już spadł o około dwanaście procent. Ale myślę, że zyski nie będą dobre z powodu wstrzymania sprzedaży. Wiele osób anulowało zamówienia na Teslę. Wyceniłbym to na trzysta osiemdziesiąt i trzysta trzydzieści dziewięć. W większości krajów europejskich zamówienia Tesli spadły o pięćdziesiąt do siedemdziesięciu procent. trzysta trzydzieści dziewięć to główny poziom, gdzie chcę kupić, oraz dwieście dziewięćdziesiąt. Więc trzysta trzydzieści dziewięć, dwieście dziewięćdziesiąt, trzysta osiemdziesiąt to trochę za wysoko. Dlaczego? Bo wskaźnik P E jest po prostu zbyt wysoki moim zdaniem. Jeśli spojrzysz na wskaźnik P E Tesli, to nie jest. Złoty wskaźnik według Warrena Buffetta to dwadzieścia. Tutaj wskaźnik P E wynosi dwieście dziewięćdziesiąt trzy, dziesięć razy więcej niż złoty wskaźnik, więc Tesla na jest według tego przewartościowana. Dołącz do nas na Telegramie. Jest sto osiemdziesiąt osiem osób online. Zobaczmy, czy macie pytania. Ludzie dzielą się wykresami, dyskutują.
Wygląda na to, że ludzie shortują Ethereum, ale musisz sam decydować. Wszyscy dzielcie się swoimi transakcjami, uczcie się od siebie, poznawajcie wskaźniki, których używacie, jak handlujecie i dołączcie do naszego Telegramu. Wszystkie linki znajdziecie pod filmem. Kupując na Bybit dostajecie bonus sześćdziesiąt K, to główna giełda, na której handluję. Faktycznie dostajemy bonus dwieście dolarów, giełda bez K Y C na całym świecie oraz james crypto guru kropka com dla kursów i aby dołączyć do zdobądź boty i dołącz do Telegramu. Wszystkie linki są pod filmami. Możecie zobaczyć, jak fundusz na dom za dwa miliony dolarów wzrósł o sto dwadzieścia dwa tysiące. Moje portfolio osiągnęło dziś milion dzięki Jamesowi. Zobaczmy wasze komentarze. Wczoraj dwa z dziesięciu film. Dziękuję wszystkim za udostępnianie. Udostępnij na WhatsAppie trzem znajomym. Postarajmy się dotrzeć do jak największej liczby osób. Cześć James, uwielbiam twoje treści, stary. Śledzę cię od wielu lat. Doceniam to. Dzięki X R P. Zrobię to. Było kilka próśb o X R P. Zrobię to w następnym filmie edukacyjnym lub jeśli będzie więcej próśb. Uczę się krok po kroku każdego dnia. Dziękuję. Obfitość i pokój dla wszystkich. Obfitość i pokój dla wszystkich. Przygnębiające jest widzieć, jak twoje treści są cenzurowane. Moim zdaniem jesteś jedynym, kto regularnie dzieli się tak wartościowymi treściami. Dziękuję. Tak, ja nie... Z jakiegoś powodu nie chcą, bym pomagał ludziom zarabiać, co rozumiem. Znam system, znam jego konstrukcję. Ma on zniewalać ludzi. A ja chcę pomagać ludziom. Nie chcę na tobie zarabiać, by cię ograniczać i maksymalnie wykorzystywać, jak większość innych po prostu próbuje. Chcę obfitości dla wszystkich. Jestem już bardzo zamożny i chcę się tym dzielić. Wtedy dodałem dwa bitcoiny do transakcji, która nadal przynosi zyski. Mój handel bitcoinem jest... Mój handel bitcoinem daje czternaście tysięcy sześćset zysku od czasu publikacji na X. Zapłaciłem siedem tysięcy czterysta opłat i zarobiłem czternaście tysięcy. Wczoraj spadł nieco z poziomu dziewięćdziesięciu siedmiu tysięcy. Kupujemy tonę, kupiliśmy za trzydzieści tysięcy tonę, wzrosło tylko o tysiąc trzysta. To też się cofnęło. A Unii jest około cztery K w dół. Altcoiny ucierpiały przy tym spadku bitcoina. To moje aktualizacje z rynku. Udostępniłem coś na X, to było z pewnej powieści. Sprawdź ten post i przeczytaj o tym. Coś, czym się podzieliłem z powieści, ale odnosi się do realnego świata. To moje aktualizacje z rynku. Wszyscy. Życzę wam pięknego dnia. Kliknij subskrypcję, daj łapkę w górę i włącz dzwonek. Ucz się, analizuj, chroń swój kapitał. Nie ryzykuj więcej niż na początku, nawet nie ryzykuj jeden procent kapitału. Jeśli masz tysiąc dolarów, ryzykujesz tylko dziesięć dolarów. Jeśli masz dziesięć tysięcy dolarów, ryzykujesz tylko sto dolarów. Jeśli masz sto tysięcy dolarów, ryzykuj tylko tysiąc dolarów. Twoim celem jest ochrona kapitału. Zarządzanie pieniędzmi na początku jest kluczowe, bo gdy masz trochę i inwestujesz w dobre aktywa, zawsze Bitcoin, Tesla, Nvidia, Google, kupuj je, gdy są wyprzedane. Jeśli zaczniesz pomnażać swoje pieniądze, nawet sto czy tysiąc dolarów zaczyna rosnąć tysiąc, dwa tysiące, cztery tysiące, osiem tysięcy, szesnaście tysięcy, trzydzieści dwa tysiące, sześćdziesiąt cztery tysiące, sto dwadzieścia osiem tysięcy, dwieście sześćdziesiąt pięćset, to się kumuluje. Twoim celem jest więc ochrona kapitału. Zasada numer jeden według Warrena Buffetta: nie trać pieniędzy. Zasada numer dwa: nie zapominaj o zasadzie numer jeden. Chroń swój kapitał, rozwijaj się. Gdy się wzbogacisz, zatrudnij marketerów social media, promuj przekazy pokoju, antywojenne i chroń przyrodę oraz drzewa. Kocham was wszystkich. Miłego dnia i do zobaczenia jutro.